Czy dotarło do ciebie, co Benji powiedział na temat ulubionego rozgrywającego i dlaczego wymienił Marcina Janusza i Mike'a Christensona, a nie było Marcina Komendy w tym gronie? Czy już to sobie wyjaśniliście, czy wyjaśnicie sobie dopiero po tym programie?
A tutaj cię zaskoczę, bo akurat dzisiaj na siłowni padł ten temat. Wyświetlił mi się ten filmik i pytałem, co ty tam o mnie mówisz, co ty tam o mnie gadałeś, bo coś tam, mówiąc o najlepszych rozgrywających, nie wymienił mnie. Delikatnie wspomniał o tym Chicago pamiętnym z dwa tysiące dziewiętnastego roku. No nie wiem, nie wiem, co tutaj trzeba, no na pewno taką rozmowę wychowawczą <laughs> z Bartkiem będziemy musieli przeprowadzić i, i zapytać, o co chodzi.
Odpowiedź jest prosta. Ja wolę wystawiać piłki do Wilfredo niż do, do Bednorza. To mu powiedz wprost. No i, i to jest krótka piłka. No i...
Powiem tak, powiem tak, jeżeli będzie tak, że będziemy razem w Chicago i pojawimy się na boisku, to na pewno wrócą fajne wspomnienia, ale też yy, na pewno uraczę go przypomnieniem tego, co powiedział u was w wywiadzie.